To zdjęcie to jest Jasień. Zachód słońca na Jasieniu. To jest teren tam koło Limanowa.
Czegoś takiego jeszcze nie było.
Ostatni raz słyszałam organki, jak mi ojciec umierał i to ostatni dech to grał Masę Boskie na organce.
A skąd on to wiedział? A skąd wujo wiedział?
No.
Pani przyszła?
Tak, przyszłam do pani.
Mamuś, wiesz, kto to jest pani Wanda?
Tak. Nie wiem.
Pani Wanda jest przyjaciółką papieża. Wiesz? Mamuś?
Wszyscy porządni ludzie są <laughs> przyjaciółmi Ojca Świętego.
Mamuś. I ona była zawsze przy Ojcu Świętym, mamuś, wiesz?
Może niewielu aż tak bliskich przyjaciół, jak ona właśnie miał. Jan Paweł drugi to jeszcze jak był w Krakowie, kiedy był tylko Karolem Wojtyłą, a potem papieżem i przez lata go tam odwiedzała. Doktor Wanda Półtawska.
Każdy ma być święty. Ty też, człowieku.
Miłość drzwi mi otwarła, lecz dusza nieśmiała cofa się pełna winy. Miłość więc bystrooka, gdy tylko ujrzała, że zwlekam bez przyczyny, podchodzi do mnie bliżej i pyta grzesznego, czy mi brakuje czego? Cnót takich bym był godzien przestąpić Twe progi. Przestąpisz, odpowiada. Ja, nieczuły, niewdzięczny, na przepych Twój błogi patrzeć mi nie wypada. Miłość na to z uśmiechem argument wytoczy. Nie wiesz, kto stworzył oczy? Ty. Ale ja zmąciłem czystość ich widzenia grzechów haniebnym kurzem. Któż wziął na siebie winę owego zmącenia? O niech ci choć usłużę.